No i to jest prawdziwa motoryzacyjna petarda. Samochód przepiękny w swej prostocie. Suzuki Liana. Znany ci samochód w ogóle jakoś kiedyś? Coś słyszałaś w ogóle?
Szczerze? Nie.
<laughs> Nic. Słuchaj, jest taki jeden brytyjski program motoryzacyjny. Dosyć znany w Polsce i okolicach, przyległościach. Tam ten samochód służył przez 6 lat jako auto, którym ścigano się po torze, a samochód miał być, jak sama nazwa wskazuje, za przystępną cenę. Ten samochód spędził tam na tym torze kilka lat. Wymieniono w nim 100 kompletów opon, ileś tam klocków, ileś wszystkiego, nigdy się nie zepsuł. To jest podstawowa zaleta tego samochodu. Niezbyt piękny, nie rzucający się w oczy, ale długowieczny, trwały i dający swemu właścicielowi święty spokój. Co sądzisz o tej sylwetce? Aż się boję zapytać, mam mrowienie w łydkach teraz. No.
<laughs> Znaczy szczerze podoba mi się.
O, są tacy ludzie.
<laughs>
<laughs> Jak to dobrze.
No, taki największy chyba z tych, z których oglądałam dotychczas.
Tak.
I
Funkcjonalność przede wszystkim tutaj, w tym samochodzie.
tak, z zewnątrz ładnie wygląda, też właśnie pytanie jak w środku. I jakby, tak, mi się podoba.
Ładnie wygląda z zewnątrz. Ekstra.
<laughs>
No i bardzo dobrze. Zobacz, masz 5 drzwi. Możesz sobie od razu zajrzeć, ile jest przestrzeni dla twoich ewentualnych pasażerów, prawda?
No właśnie. Co było dla mnie ważne. A mogę sobie usiąść?
Tak, siadaj, siadaj, oczywiście. Zobacz, elektrycznie otwierane szyby z tyłu i z przodu.
No, faktycznie.
No, pełna elektryka.
Fajnie.
Dziwnie zaczynać tak od tyłu, bo zwykle się do samochodu wsiada od przodu, ale dobrze, dobrze, dobrze.
<laughs> Nie, fajne, no podoba mi się.
W porównaniu z tamtymi samochodami to jest 2 razy tyle.
Wow. <laughs> To jest prawdziwy... No.
No, kolos, co?
Bagażnik mi się na pewno podoba też.
I słuchaj, to jest naprawdę, Aniu, propozycja, do której, no nie wiem, wszyscy podchodzą jak do jeża. Wiesz, o tym samochodzie prawie nikt nie słyszał.
Aha.
On był u nas oferowany z jednym silnikiem, w jednej wersji przyjeżdżał 1.6 16V. Genialny układ napędowy zresztą, bezawaryjny.
Czyli to jest 1.6, tak?
Tak, 1.6.
Aha, okej.
No, dosyć duża pojemność, ale z drugiej strony będziemy rozmawiać o gazie przy okazji tego samochodu.
No to super.
I mam dla ciebie jedną niespodziankę teraz. Chciałbym, żebyś zasiadła za fajerą.
Mhm. Dobra.
Proszę bardzo.
Fajne.
I wrzuć jedynkę. No. I to jest kolejna niespodzianka z mojej strony dla ciebie.
Okej. <laughs> Jeszcze.
Automatyczna skrzynia biegów. Jeżeli masz silnik 1.1, 1.2, malutki, drobniutki, wysilony, nie kupuj samochodu z automatem.
Mhm.
Ale jeżeli jest skrzynia automatyczna, jest większy silnik 1.6, to to ma sens.
Mhm.
To nie będzie torpeda, jeżeli chodzi o osiągi, bo brakuje mocy i momentu obrotowego.
A czemu przy małym...
Skrzynia jednak jeszcze odbiera troszkę tych osiągów automatyczna.
Okej.
Prawda? Także tutaj, no myślę, że się jeździłaś kiedyś?
W automacie nigdy.
Nie?
Nie. Naprawdę. <laughs> Trochę się stresuję, ale...
<laughs> No, to co ja mam powiedzieć? <laughs>
<laughs>
O wnętrzu dwa słowa mi powiedz, jak tutaj siedzisz. O, stacyjkę odpaliłaś, tak?
Wszystko mi się podoba.
Widzę.
Zadbany w środku. Żadnej ryski, niczego.
<laughs> Śmieszne te zegary są, ja nie mogę. Motoryzacja inaczej. Hello, no Suzuki Liana.
<laughs> Teraz tak, jeszcze jedno bardzo ważne pytanie.
Tak.
<laughs> Cena.
Cena, moja droga, samochód jest z importu z 2003 roku. Ma 132 tysiące, jak widzisz, przed nosem własnym przejechane i kosztuje wyjściowo, teraz uważaj, 6800.
Mhm.
Bo jest duży, dostatni, dobrze wyposażony, więc musi być troszkę droższy.
Mhm.
Poszukamy, pogmeramy, będziemy negocjować.
Dobra, to super.
Tak?
A jak z częściami do tego samochodu?
Troszkę.
Bo słyszałam, że mogą być trudno dostępne.
Dlaczego? Gdzie tak słyszałaś? Kto ci tutaj w tej głuszy to powiedział? Mój Boże, Sójka czy Pliszka? <laughs> No, inżynier Pliszka.
Nie wiem. Znaczy powiem tak, nie znam tego samochodu, nie spotkałam się z takim, dlatego w sumie też taka moja sugestia.
No.
I...
Wiesz co, to ja ci powiem tak, ten samochód na rynku jest bardzo długo, jego poprzednikiem był Suzuki Baleno, tutaj część akcesoriów jest wymienna, część nie, części są, nie ma z tym najmniejszego problemu. Są zamienniki, to jest marka, która jest w Polsce obecna bardzo długo już i nigdy nie było problemu. To nie jest samochód egzotyczny, to nie jest samochód, który nie był oferowany na naszym rynku. On był w oficjalnej sprzedaży, także nie ma najmniejszego problemu.
Okej. A skąd on do nas przyjechał?
Deutschland!
Okej.
Aus Deutschland!
<laughs>
Eksperci od wzornictwa przemysłowego nie nominowali tego wozu do żadnej nagrody. Wygląd to zresztą kwestia gustu. Patrząc na lianę przez zmrużone oczy, można dostrzec w nim ukryte piękno. Elegancki lakier, 5 furtek, bezawaryjny napęd z leniwą, ale wygodną skrzynią. 12 sekund do setki to jak na stary automat wynik przyzwoity. Bagażnik ma prawie 280 litrów pojemności i wygodny dostęp. Z tyłu miejsca na nogi nie brakuje, a na liście wyposażenia nie brakuje żadnej istotnej pozycji. Poza klimą mamy też elektrycznie sterowane lusterka i szyby.